Siema, PatAndSon jestem, a to jest Minecraft na pauzie, seria na moim kanale i witam Cię serdecznie, drogi widzu, i witam Cię, mój gościu, witam Cię, Son.
Cześć!
Cześć! W dzisiejszym odcineczku razem z Sonem, który jest ze mną po raz drugi na odcineczku, po raz drugi na kanale, będziemy budować, będziemy rozgrywać, o właśnie, no piąteczka, tak? Dobra, wyrzucam betonik i piąteczka ziomeczka. Dobra, a co mi tutaj wisi? O, co mi tu wisi?
<laughs>
Skąd to się tu wzięło? Więc co, w dzisiejszym odcineczku wielka akcja, masa wiadomości, masa nowości, ale najpierw śniadanie. <clears throat>
Czekaj, tutaj śniadanie zróbmy.
Ja sobie coś zaszamię. O, przy stoliku mówisz? Okej. O, ja już zjadłem chleb, dobra. A ty? Aha, pieczonego ziemniaka.
No, bo
W dzisiejszym odcineczku akcja, reakcja i reanimacja. Jest wielka informacja, a mianowicie trochę tu pokopaliśmy, trochę porównaliśmy te tereny. Co najważniejsze, ogrodzenie skończone. I jeżeli chodzi o informację, to mianowicie Son zostaje z nami.
Jest.
Son będzie z nami.
A chodź, zobacz, tutaj znalazłem tunel.
Jaki tunel?
Chodź tu.
Gdzie tunel?
Tu. Tunel. I jest żelazo.
Gdzie ty tam jesteś? Ty, jak tyś tam wpłynął? Ja, ty, co to za tunel?
No.
Ej, węgiel, żelazo. Wow, gruby temat widzę. Łejany.
Tutaj też.
Ty tu widzę dobrze, kurde, badasz te tereny, tą moją wioskę. A może zrobimy teraz tak.
Tutaj.
Ej, tam też? Jo. I tam też węgiel, dobrze widziałem? Wyjdź.
No. Węgiel.
Odsuń się.
A tutaj tak.
Ja też węgiel.
A tutaj nic nie ma, taki mały.
A tam jakiś mały, jo. Ty, a może ty zbadaj swoją wioskę, bo właśnie, informacja dla widza. Dla ciebie, drogi widzu, informacja jest taka, że Son zostaje z nami, a my idziemy spać. Czyli to jednak nie było śniadanie, tylko to był obiad chyba.
Chyba kolacja.
No już prawie przedkolacja, bo to już słońce zachodzi. Dawaj. Na szybkości do wyreczka i będzie pyreczka. Informacja mianowicie jest taka, drogi widzu, że Son zostaje z nami i Son w poprzednim odcineczku odkrył wioskę.
Nie, można spać.
Odkrył wioskę i ta wioska postanowiłem, w sumie wspólnie postanowiliśmy, że ta wioska będzie jego. Więc co, my nie czekamy, na szybkim przyspieszeniu, żeby nie przeciągać odcineczka, zasuwamy. Ty, no czekaj na mnie. Dobra. Łe!
Ja też tam skoczyłam.
Ale ja zahaczyłem chyba, prawie. Zasuwamy na szybkości, zbadamy tamtą wioskę, zobaczymy, co tam Son ma ciekawego. I będziemy opowiadać, co będziemy robić dalej.
A ja na wies was oprowadzę.
Aha, no tak, no bo ty tam byłeś faktycznie, ty nas będziesz mógł tam oprowadzić. Dobra.
Mały osoł.
Włączam przyspieszenie i...
Mały osołek.
Osioł? Ej, ja chcę osioła, trzymaj go.
No mały. Ale mały, ale mały.
To nic, on urośnie, trzymaj go. Pilnuj go, ja idę szybko po jakąś tą linę, no.
Lina.
Bo ja lubię osiołki, bo na osiołkach można jeździć, a do tego są... można zakładać im skrzynię. Czekaj, gdzieś tu mam kulkę.
Wiem, już na nim chodzę.
Gdzieś tu miałem kulki, tu są kulki. Nici. Chyba starczy, co?
No bo
Kurde, ja celowałem na osiołka, chciałem tego. Ja, jeszcze mi nici nie starczy. Czekaj, pajęczynę chyba można na nici przerobić, nie?
z wełny. Można przerobić.
Nie, pajęczynę na nici. O, jest, mam.
Pilnuję go.
Dwa te postronki. Dobra, później poodkładam te wszystkie rzeczy na miejsce.
To najpierw jest osoła.
Najpierw chcę go przywiązać. Ui!
Osoł.
Ja muszę sobie tu też zrobić to tutaj, tą skocznię, wyskocznię z tego.
Osoł, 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 osoł.
Wyrównać ten teren.
Ze slime bloków.
No, bo ja tam gdzieś w poprzednich odcineczkach, wiesz... No zresztą ty, Son, oglądałeś moje odcinki, to wiesz, że byłem w kopalni, tam dosyć slime'ów pozabijałem. Gdzie on tu jest? Ue! O, prawie wpadłem. Znaczy trochę wpadłem, ale trochę bym bardziej wpadł. Gdzie on jest?
Blisko lasu.
Chodź tu, osioł. Uwiąż. O, jest. I idę po tego konia jeszcze uwiązać.
Masz osło.
Idzie ten osioł za mną?
No, a ty chcesz mieć osła czy konia?
I osła, i konia.
A ja chcę też mieć konia.
No to będzie dla ciebie ten koń. Chyba że tam...
Andal!
Ej, kurde.
Nic.
Gdzie ta nić jest?
Nic.
Gdzie jest ten, no? Postronek.
Andal! Gdzie Andal?
Uwiąż.
Gdzie Andal?
Ej, gdzie ten postronek jest?
A gdzie jest Andal, mam?
Nie wiem, gdzieś poszedł. Gdzie ten koń? Uwiąż. No. Płotek. Dobra, uwiązane są.
Gdzie są... Gdzie są?
No i dobra, zwierzątka już będą nasze, więc szybkie przyspieszenie i zaraz wracamy.
Andal! Andal! Co jest Andal?
Zostaw tego Endermana.
No i dobra, jesteśmy i dobiegliśmy, jak mogłeś zauważyć, drogi widzu, tam mijaliśmy moją bazę, moją leśniczówkę tak zwaną, mój tartak, gdzie pozyskuję drzewo świerkowe w górach, a tu jest wioska Sona. Około 400 kratek dalej. Son wedle zapowiedzi?
Ten dom jest fajny.
Son według zapowiedzi nas tu oprowadzi. Tu mówisz fajny dom? Co tu jest ciekawego w tym domu? No perskie dywany czerwone jak dla królowej. Ha!
I tutaj fioletowa.
Nie ma to tam. Ej, tu jeszcze lepsze jakieś fiolety, purpury, książki. Ty, Son, uczony jakiś będziesz.
Tylko ja w tym domku nie chcę mieszkać.
A powiedz, gdzie chcesz mieszkać? Już sobie wyczaiłeś jakiś domek?
No.
To pokaż gdzie.
Tak.
Gdzie? Tu w tym?
Zobacz.
Pokaż.
Z dwóch stron są drzwi.
O, już widzę stół do craftingu masz. No weź, nie mogę wejść. O, wyro ma, książki ma, biblioteczka podręczna. Skrzynę masz, co masz w skrzyni? Pa, już tu rządzi, już było już postakowane drzewa, już postakowane ziemniaki. Grubo rządzisz, widzę.
No.
Ładnie, no to fajnie, no zobaczymy.
Ale ja mam tylko tutaj buraki i dynia.
<clears throat> Buraki i dynie, a to nic. Znaczy dynie, nie, ja mam trochę nasion z dyni, bo to z kopalni. Ale ja ci dam, bo ja tam pszenicę mam, ziemniaki, marchew, to ci tam oczywiście się podzielę z tobą. Nie ma problemu.
A zobacz.
<clears throat> Ej, a drzwi tam zamknięte? Nie wiem.
I zobacz.
Później. A, i właśnie. Wieśniaczki. Twoje wieśniaczki. Trzy wieśniaczki widzę już teraz. Nie wiem, ile ich tu było. 4, 5? Jakoś tak. W każdym bądź razie, a tam już jest następny, trzeci, czwarty.
A pokazać ci moją farmę? A nie.
O, i kota masz.
No.
O, fajnie. To kota też od ciebie gdzieś zajumie.
A nie zajmuj mi wszystkiego.
No nie wszystko, no ale będziemy się dzielić. No chyba razem tutaj funkcjonujemy, tak? No, myślę, że nie będzie moje, twoje, tylko wszystko nasze. Ogólnie moja wioska, twoja wioska, ale...
Aj, patrz.
Patrz, jakie ten ma tutaj jezioro. Ty, o jakie głębokie.
I bardzo długie.
Pa, jakie tunele tu są. Pa, pa, pa. Ty, ryby.
Bibi.
Łe! Jakie tunele. Ej, gdzie jestem? Aha, przepłynąłem se pod spodem. Dobre. Fajne. Elegancko. Dobra. To co?
Czekaj.
Plan na dzisiejszy odcinek jeszcze na szybkości jest do zrobienia.
Gdzie?
Ponieważ plan zakłada tak, Son zostaje tutaj, ja Sonowi oczywiście pomogę tutaj wszystko poogarniać, porobimy jakieś farmy, poogradzamy te tereny.
Ja chcę, powiem wam, że chcę
A ja od Sona tutaj chcę
Wieśniaka.
wieśniaka. Właśnie, wieśniaka, ponieważ mi został tylko jeden.
A i fajną masz fryzura.
Mówisz?
No.
Kurde.
A ja?
Zobaczmy. Tu widać? Nie, tu. Tak, widać. O, fryzurka. Irokezik króciutki taki. No ty to masz irokeza grubego.
A
Dobra, robimy cięcie, wracamy do mnie do wioski. Bo tam zaczynamy budowlę jeszcze na tym.
nawet ja mam ogniska.
Jeszcze...
A wiesz, co można zrobić ognisko?
Ej, a tam co za jeden?
A wezmę jedno ognisko sobie.
Ej, co tam jest za jeden, ten fioletowy? Ej, czarownicę ty masz!
Ja idę na nią. Kurde.
Ja, jak się palisz, to na pewno na nią pójdziesz. Ej, bijemy czarownicę?
No.
Już cię, pa. Gdzie ona jest?
Ale ona nie robica, ona nie umie. Mam pół salca.
Oho. O. Czarownica ubita.
Jaka?
Dobra. Ty, Son.
A i mam, czekaj, sprawdzę, co mam potka. Nie, ty masz.
Ja mam? Co ja mam?
Potka.
Nic nie mam.
Ale to
Nic nie zgubiła chyba. Szybkie cięcie i wracamy do mnie na wioskę.
tylko muszę.
Plan na dzisiejszy odcinek zakłada rozpoczęcie budowy trasy komunikacyjnej naszej.
A i dwa konia. A, to ja sprawdzałam.
Tak, to są moje konie. Znaczy już teraz nasze.
Wiesz, którego ja ci zajumie?
Ty tam tego nie chciałeś? No nie wiem, se wybierzesz któregoś, bo ja na pewno hodowlę koni będę miał.
Wiesz, którego ci zajumie?
Którego? Tego ciapawatego?
No.
O, no dobra, no jak mówisz.
Ja się tak zajumie.
Zajumiesz mi, okej. Teraz tak.
Tylko trzeba posłuchać siodła.
No, trzeba będzie gdzieś tam nie, muszę zobaczyć, gdzie tam siodła są. Są, gdzie ty? W pillagerach, gdzieś w tych.
W pillagerach, w świątyniach i czasami od tych kowalów.
Trzeba będzie... A, no. No to będzie trzeba przeszukać trochę wiosek, gdzieś tam poszukać, trochę polatać, ale to myślę gdzieś tam w późniejszych terminach. A teraz tak, plan zakłada, już tutaj Son wie, bo już rozmawialiśmy na ten temat. Ścinamy brzozę.
Aj, mam małą wyspę z brzozą.
Ścinamy brzozę, z brzozy będziemy tutaj budować, z brzozy i kamienia na początek tak zwany akwedukt, czyli nasz tunel łączący na 400 kratek połączenie naszych wiosek. Głównie chcę wodę, z racji tego, żeby mi tutaj dotarły, żeby dowieść tych wieśniaków tutaj, tego jednego wieśniaka, żeby móc tu już potem sobie rozmnażać swoich. Więc Son, już tam zbierasz brzozę.
No.
No, ja tu też parę pozbieram.
Ja byłam na wyspie.
I za chwilę ja zaczynam budowę, a Son będzie mi ogarniał materiały w międzyczasie.
Więc spoko Afryka. Dobra, myślę, że na początek już mi wystarczy.
Ja mam 17.
Wszystko, wszystko. Pamiętaj są, że wszystkie te sadzonki brzozy, co tam gdzieś wypadną, to sadź je z powrotem. Drzewa wycięte sadzimy,
Coś mi się zlagowało.
żeby tam od nowa się rodziły. A ja tutaj już wracam. Tak, mam już tutaj trochę przygotowany, widzę ekwipunek pełny. Mam stół do craftingu, mam bruk. Dobra. I oczywiście tu na odcineczku zaczniemy.
A więc za
Co wiem?
emeraldy mogę sobie kupić, wiesz co? Ploch.
Proch za emeraldy?
No.
A to nie wiem, czy...
I nawet pomarańczowy piasek, grzyba, sadzonka, kory i...
Aha. No to tam dużo jest do kupowania, można tam nakupować. Gdzie to miało być? To miało być gdzieś tutaj, nie? 15? 15. Moment, moment. Ja tu jakoś tutaj planowałem to. Tak jakoś. Jakoś tu? Gdzie ja to planowałem? Tu chyba. Chyba tu. Chyba jakoś tutaj tak to planowałem. Więc <clears throat> tu jest początek naszego szlaku, naszej drogi mlecznej, która będzie tutaj szła i łączyła nasze światy. Oczywiście sam początek tutaj rozbudowy. Ja już tu mniej więcej mam wyplanowane, wypróbowane, jakby to miało wyglądać.
A ja mam 5 sadzonek.
No mówię, jak tego to sadź je od razu zaraz dalej. Sadź je od razu tam z powrotem, no żeby, wiesz, żeby nam potem drzewa nie zabrakło, nie?
A może poszukamy tam jakieś psy? Kiedyś.
No kiedyś poszukamy, no znaczy inaczej, jak będą psy gdzieś w pobliżu, to na pewno na te psy tutaj... Moment, gdzie ja teraz jestem? Tu?
Upolujemy.
Te psy tutaj oczywiście będziemy łapać, no, oswajać, o, oswajać, tego słowa mi zabrakło.
Polować. <laughs>
Polować to można, wiesz, na zwierzynę dziką.
Ale chodzi mi polować, czyli łapać.
No, znaczy oswajać, w sensie.
Zniszczyła mi się siekiera.
Masz jeszcze, czy potrzebujesz?
Nie mam, ale mam żelazo.
No, to sobie. Tu jest stół do craftingu, jak coś.
Biegnę.
Chyba dobrze idzie, nie? Dobrze, tak. Ui, nie tym. Tak, tak, tak. Ja tam oczywiście w międzyczasie później jeszcze sobie ogarnę ten początek tutaj, jak to będzie miało wyglądać. Ogólnie plan zakłada, że dołem będzie szła woda i łódką będzie można podróżować i sobie tych pillagerów tutaj transportować.
Pillagerów, villagerów.
Villagerów, a górą będzie szły tory, ponieważ mam trochę tych torów <clears throat> z kopalni, więc górą będziemy puszczać tych tory i ścieżkę, żeby tam ewentualnie konikiem bądź osiołkiem sobie przelecieć.
No i tory.
No tory, no mówię, tory. Tam chyba z tego co liczyłem, to nam trochę torów zabraknie, ale to tory nie są drogie. Spokojnie dorobimy.
No tylko.
<clears throat> Ja chyba mam na 300 kratek, a między naszymi wioskami jest 400, czy jakoś tak liczyłem. To tam na spokojnie, nie?
A więc to musimy jeszcze wziąć złoto. Na te szybkie tory.
A, no, tam też, no, złoto na te aktywacyjne, tak, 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 żeby ta kolejka sobie,
Bo nam nie wystarczy tyle. No bo nam nie wystarczy tyle złota i tyle takich torów.
żeby ta kolejka sobie tam jeździła. Dobra, ja tu zrobię jeszcze jedno takie przęsło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A wiesz, że znalazłem bajerko lawy? Znalazłem bajerko lawy?
Co masz?
Bajerko lawy, bo ja właśnie chciałam koło swojej wioski lawę.
A, bajorko lawy. A no tak, bo ty coś wspominałeś, że takie jakieś ogrodzenie kamienne chciałeś i z lawą, tak? W koło.
No.
No będziemy tworzyć gdzieś tam na pewno na którymś odcineczku.
A ja mam już jeden stak mozoli.
Na którymś odcineczku gdzieś tam po drodze na pewno będziemy tworzyć. Ja tu od razu, jakby to powiedzieć, zaślepię to nasze, żeby tu wypełnić sobie już wodą. O. To. Aha, dobrze, tak. Tu, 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 tu. No i tak to będzie wyglądać, tak będziemy szli. Ile? 400 krat. Co mi konia bijesz?
Przypadkiem.
To już jest nagrane na odcinku, nie? To już teraz wszyscy widzieli, jak ty konia bijesz. Son! Jak mogłeś mojego konia tak potraktować?
Chyba mojego.
No.
Bo to będzie mój.
Ja nie mogę. Łeb, skończyły mi się te schody.
A jak ja? Kamienna.
No, gdzie ten?
A ja mam 44 kamienia.
To tam, no możesz mi rzucić, nie, no możesz mi rzucić w sumie, a ja i tak nie chcę tu na odcinku za długo przeciągać, przedłużać, tylko chcę naszym widzom tutaj pokazać, jak to będzie wyglądało wstępnie, jak to sobie wymyśliliśmy wspólnie, jak to sobie zaprojektowaliśmy. Oczywiście cały efekt końcowy, jak to będzie wyglądać, uzyska się, będzie widoczny, jakby to powiedzieć, w następnym odcinku.
A wiecie, ile mam drzewa?
No ile uzbierałeś? Chwal się, chwal!
Taki trzy.
Stak drzewa. Łe, co tu mi?
Noc się robi. Noc się robi.
Noc się robi i to trzeba iść spać. Ja nie mogę.
Biegnę.
No ja też biegnę. Gdzie tu się biegnie? Łe.
Ja zeskoczyłam.
Łe. Ja się zakręciłem. Ej, ja bym musiał tu się przebić gdzieś chyba. Nie no, zdążymy. Łe, nie wpadnij do tej wody. Ja pindolę, zaraz nam się jakieś tu creepery, flipery i inne potworzą. Leć, leć, leć. Ja mam niby oświetloną tą wioskę, ale zauważyłem, że gdzieś tu czasami się jakieś potrafią zrespić. Stworzyć ten już, pa! Nawet się nie rozebrał, w ciuchach śpi. Ja też zresztą. Kładę się w zbroi. Czego zacieszasz tej?
I to spałam z sakierą w ręce.
No, widziałem, a ja z kamieniem. Dobra, zamykaj tu furty. Zamykaj te wrota. Kurde.
Wlota nagłówka.
O, ja tym razem normalnie zszedłem po schodach.
A ja nagłówka.
Lecisz za mną?
Biegnę.
Dobra, to zamykaj. Stak drzewa masz, no to oczywiście tamtego drzewa będzie trzeba więcej. Aha, no to majstruj już te płotki, bo ty wiesz, co z tymi płotkami zrobić, nie? Tak jak rozmawialiśmy.
Nie pamiętam.
No tu po bokach miały być stawiane.
Nie widzę na razie. Czekaj, czekaj, człowieku, czekaj.
Tu po bokach miały być stawiane. Przecież.
Na tych słodkach? Pająk? Gdzie jesteś? Pająk?
Robisz te płoty z drewna czy nie? Z brzozy?
Szukam na razie pająka.
A ja idę po wodę. Mam tutaj wiadro? Nie mam wiadra.
Ja mogę tylko zrobić jedno.
Co, wiadro?
No bo mam trzy tylko żelazka.
No to dawaj to wiadro. Zrób mi. Nie będę leciał. Tam mam ten, ale to i tak będzie drugie, nam się przyda.
Wróciłam.
Już zrobiłeś?
No.
Gdzie rzuciłeś?
Tam.
To ja już zacznę uzupełniać wodą, a ty zrób sobie płotki brzozowe i tutaj uzupełnij te płotki brzozowe, co?
Tylko dam ci, ja dam, żebyś mi pokazał gdzie.
No zaraz ci pokażę, gdzie będę stał. Tu wodę stąd.
Gdzie tu jesteś?
Trochę tym jednym wiadrem na początku trzeba się nalatać. No w sumie ile? 3 albo 4 razy.
100 razy miliony.
Wiesz gdzie? Tu! Patrz, tu gdzie ja teraz chodzę. Tu gdzie idę, tu płotki. Z jednej i z drugiej strony. Rozumiesz?
Mhm.
Tu świeczki na tych słupach były w projekcie. Tu nie mam słupa. Ja nie mogę. Dobra, ja tam później... Łe! Łe! No dalej. Tu później na dół sobie tam zrobię też. Ui! Ła! Oczywiście zademonstrujemy tu naszym widzom, jak to naszym zdaniem tutaj wygląda, jak to tutaj się... A i te schody, poczekaj. Raz, dwa, trzy. Kurde. Jeszcze. Jeszcze jedno. Oczywiście za chwilę nam się tutaj zrobi źródełko takie nieskończoności, to już wtedy będziemy sobie, jakby to powiedzieć, na legalu tą wodę pobierać.
A wiesz, że na lawy z jeziorko lawy.
O, już można.
Wiesz, że małe jeziorko lawy jest nieskończona?
Tak? Z lawy też można nieskończone źródełko zrobić?
Nie, tylko no, trzeba poszukać
A.
Albo nie wiem, nie wiem.
Ja to wiesz, ja to jestem taki tam like minecraftowy. No gdzie mi wchodzisz w klatę?
A ty mi też wchodzisz.
No. I teraz tu, oczywiście to nie jest koniec, bo to będzie teraz tak.
Bo to będzie przez tą górę nawet tam.
Tu. No i oczywiście, no tak jak mówimy. Aha, i tutaj, bo tu są schody, więc tu musi być ziemia. I musimy
To ja będę stawiał za mnie.
lać na ziemię, właśnie.
To ja będę stawiał za mnie. Za mnie. Za mnie.
No możesz, nie?
Jezus.
O, tu.
Wiem. O.
Nie masz już więcej ziemi? Nie masz ziemi żadnej?
Mam.
No to co trzy było? Raz, dwa, trzy. O, właśnie, i ziemia. I tu jeszcze.
Tutaj.
Bo nie można na schody, nie? Bo na schody to wtedy nam, jakby to powiedzieć, przeleci na wylot. Jeszcze?
Już.
Ciekawe, przez ile czasu wytrzymam pod wodą.
Dobra, to zlikwidujesz te.
Tak.
Za chwilę.
Patrzę.
Teraz tak, tu miały być... Aha, tu miała być świeczka. Masz te płotki jeszcze?
Mam 11.
Tu. Raz, dwa. Co ty robisz? Nie zabijaj mi się. Level ci ucieknie. Raz, dwa.
A nie mam łopatki.
Nie masz łopaty? Dobra, ja ci dam łopatę. Daj mi ten.
Kotki.
Te płotki, no.
Rzucam.
A ja sobie tu jeszcze zrobię pół bloki. Bo jeszcze pół bloki też były.
Zombie, co mnie tak
O, płotki. <clears throat> Teraz to zamienimy.
Zobacz, jak stanęłam. Zobacz, jak stanęłam.
No widzę właśnie na krawędzi. Lubisz jechać na krawędzi chyba. Raz, dwa. Znowu noc? Czy mi się wydaje? Nie, jakoś tak dziwnie ciemno się zrobiło.
Czekaj, sprawdzam. Muszę sobie podbudować. Nie. Robi się noc.
Tak?
No, tylko ona jeszcze długo zostało do nocy.
Odejdź.
O no.
O, Sonic sobie tu podśpiewuje. O, wesoły Joe. Ty mi tu nie śpiewaj, bo mi zaraz odcinek zablokują. Że jakieś YouTube'owe sprawy. Dobra, i na to teraz ma iść. Łe! Nie tu. No, wskakuj. O, tu. I tu. A ty co teraz robisz? Ty zasuwaj z tematem drzewa zbieraj. Ty nie wiesz chyba, ile tu drzewa będzie potrzebne za chwilę. Chyba sobie nie wyobrażasz.
500.
No.
500 tysięcy staków.
400 kratek w tamtą stronę.
To chyba 600 tysięcy staków.
Ja nie mam pojęcia, nie? Jak to będzie, ale ogólnie górą teraz <clears throat> oczywiście zrobimy ogrodzenie i górą polecimy z tematem tory i ścieżka taka piesza, jakby to powiedzieć. No kończą się materiały, a ja będę pomału kończył odcinek. Son poleciał po drzewo? Poleciał po drzewo. W tamtą stronę 400 kratek do wioski Sona, którą w następnym odcinku, mam nadzieję, że nam się uda do następnego odcinka chociaż połowę tego zrobić, bo coś mi się wydaje, że roboty będzie dość sporo.
Pika.
Son poleciał po drzewo, a ja będę kończył ten odcineczek, więc dzięki bardzo za uwagę.
A ja gadam ze świnką.
Co robisz?
Gadam ze świnią.
No właśnie, więc pogadaj trochę z nami, gdzieś tam Son. Na razie. Dzięki za uwagę i do następnego. Trzymaj się.
Cześć!
Cześć.